Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na pierwszy superaśny, Blue Jane'aśny odcinas z ekstra gierasy, która nazywa się
Thief Puzzle.
Moi drodzy, będziemy wcielać się w złodzieja i będziemy rozwiązywać ekstra zagadki. Już nie mogę się doczekać. No to rozpoczynamy naszą przygodę. Moi kochani, zanim jeszcze rozpoczniemy sobie zabawę, to myślę, że pokażę wam, ile jest poziomasów, bo to jest wręcz nietypowe. Tak, jest ich dużo, tylko spójrzcie. Levelas goni levelas. Wow, ile? 186 i to jeszcze nie koniec? Wow, tylko spójrzcie. Ja nie przypominam sobie żadnej gry z taką ilością levelasów. 366, 370. Niesamowite, moi drodzy! To mi się podoba, to mi się podoba, jaka długa przygoda nas czeka, a więc czasu nam na nią nie szkoda. Ale fajnie, ale fajnie, rewelacja, rewelacja. No to rozpoczynamy sobie pierwszy, rzecz jasna. O, tak, mały samouczek. Musimy zgarnąć tę walizkę. O, przeciągamy paluchem. Dalej, dalej, ręko gadżeta. No, jeszcze troszkę, jeszcze kawałek. Tak jest. Moja walizeczka, moja. O, straciłeś walizkę, kolego. Ale nic mi do tego, haha. No to idziemy sobie dalej. Oczywiście, oczywiście, kiedy sobie spadają liście, bo mamy jesień, oczywiście. Haha, no dobra. O, pani babcia, gdzieś w metrze? O, tylko spójrzcie. Musimy w ten sposób poprowadzić naszą rękę złowrogą. O, no dalej, dalej. Świetnie. Moja, moja torba. Ładnie to tak okradać babcię? Nieładnie, nieładnie, koleżko. Mam nadzieję, że pójdziesz na wiele lat do więzienia. O tak. Jeszcze sobie chyba podśpiewuję. Patrzcie na te nutki, które wydobywają się z jego ust. O, panie sobie rozmawiają, rozmawiają, a zakupy na nas czekają. Pewnie. O, jakie dobroci, marchewka, to jest to, o czym zawsze marzyłam. Tak jest, moje zakupy, moje, haha. Wow, tak, gratulacje, gratulacje, pojemy sobie marchewki na kolację. Świetnie. Co tam będziemy mieć dalej, zaraz się dowiemy. Wow, kolejna waliza do zdobycia, haha, nie masz, kolego, nic do ukrycia. Moja, moja waliza, haha, byłeś rozproszony i teraz jesteś skończony. Tylko ubrania? O, nie ma żadnej kasiury. O, a ubrania to bzdury. Cóż, trochę ten skok był nieprzemyślany. O, wow, kto to? Jakaś rzeźba, chyba Dawida. O, ale cóż, okradamy złodzieja?
<laughs> Złodziej okrada złodzieja i jest dla nas jakaś nadzieja, ale super! <laughs> Tak, a tamten idzie do więzienia, będziesz się tłumaczyć teraz, co tutaj robiłeś. Jesteśmy na plaży, na plaży i ta perła nam się marzy. O, damy radę, kolego, to chyba nie będzie nic trudnego. Pani zdenerwowana, patrzcie, jaka wkurzona. O, tak nami zawiedziona. O, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Omijamy krabona. Jest! I robota skończona. Jak fajnie, jak fajnie. To mi się podoba, to mi się podoba. Co za super przygoda. No to idziemy dalej. O, potrzebny nam klucz? On ma go przy pasie. Zaraz go zdobędę. Dawaj, dawaj ten kluczyk. Juhu! I chlas! Dostał w twarz? Ojej, biedny. No cóż, kochani, zobaczcie sami. O, tryska woda, jaka szkoda, co za marnotrawstwo. O, a my potrzebujemy dostać się do tego pięknego... O nie, jaki guz na głowie ma nasz bohater. Nie udało się dotrzeć do klejnotu. O, jaka szkoda, jaka szkoda. No to jeszcze raz spróbujemy, bo się nie poddajemy. O, i za krzakiem. Mój pierścionek, mój zaręczynowy pierścionek. Juhu, dzięki, dzięki, kolego. O, czemu nie przypilnowałaś tego pięknego pierścienia, moja droga? Taka szkoda. <laughs> A nasz bohater będzie bogatszy. O, gdzie my to jesteśmy? Chyba na pokładzie statku pirackiego. Tak, kolego, jest skrzynka ze skarbem. Moje monety, orety, orety, to moje monety. Zakochany bohater w skrzynce. Rewelacja, rewelacja. Co teraz sobie wybierzemy, moi drodzy? O, fajnie, pieczemy sobie grilla, stek na grillu. O, moja ręka! Co się stało, co się stało? Mięso w powietrze wyleciało? Nie! O, dostaliśmy z jakiejś rękawicy. No i nie ma tajemnicy. Mój drogi, moje mięsko, moje mięsiwo. <laughs> Ała, ała, to bolało, to bolało. Tak, jak kradniemy gorące mięso z grilla, to tak to bywa. <laughs> O cóż, moi drodzy, <laughs> następnym razem będzie lepiej, będziemy bardziej uważać, mam nadzieję, na to, co kradniemy. O, prezent! Prezent! Któż nie lubi prezentów? Wszyscy je kochają, ale nie każdy, ale nie wszyscy mają. Ała, to bolało! Prosto w twarz! Dostał nasz bohater kopniaka. O, to rzecz nie byle jaka. Próbujemy jeszcze raz się dostać do tego prezentu. Mój, mój, dzięki.
Dzięki, mój prezent! Wow, tak się cieszę, tak się cieszę. Ciekawe, co jest w środku. Nie pokazali. Jaka szkoda, jaka szkoda. No cóż, moi drodzy, jaka kolejna przygoda? O, łowimy sobie ryby. Ja chcę dostać te rybony. O, tak. Moje rybony i połów skończony. Haha, tak, ale będzie kolacja. Mniam, mniam, mniam. O, patrzcie, już sobie smaży nad ogniem rybona. Świetnie, no i sprawa załatwiona. To mi się podoba. <laughs> No, co tam mamy dalej? O, klejnot. Jaki piękny. Tak, powoli, powoli, powoli. Jest, udało się. Alarm laserowy już mamy z głowy, bo nam się udało i wypijemy kakao. Świetnie, moi drodzy, cudny kryształ, cudny diament, tylko dla nas, tylko dla nas. O, tak. Oj, patrzcie, urodzinowy tort. Mniam, mniamuśny, mój, mój, mój torcik z wisienką. Mniam. Tak, o, jaka pyszota, smakota, solenizant trochę niezadowolony. Cóż, moi drodzy, to tyle z mojej strony. <laughs> Okej, no to idziemy sobie dalej, play. O, jakie tłoki, niebezpieczne. Uważaj, bohaterze, koniecznie. O, moja piła, moja piła, moja piła zmyła. <laughs> Hehe. Tak, zmyła się. Piłka zmyłka się zmyła. O, jak fajnie, o, jak fajnie, dobra. To co? Kolejna zagadka. O, auto, samochód żółty. O, ała, dostałem piłką pod pachą. Ała, to bolało, to bolało, mam zdrętwiałą rękę całą. O, jeszcze raz próbujemy dobrać się do samochodu w takim razie. Tralalala, o, dostałem, ha, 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 przechytrzyłem cię, kolego, nie będziesz miał nic z tego. No dobra, no dobra. <laughs> Subcio, i nawet sobie podśpiewuje nasz bohater. No to patrzymy, co następne? Ojej, płaszcz, jak tu zimno! O, bohater cały się trzęsie. Oj, patrzcie tylko. Nie, cały jest z bryły lodu. O, kraina lodu, doprawdy. O, kochani, chyba spróbujemy od góry. Tak, od góry próbujemy, bo się nie poddajemy. Płaszcz zdobywamy i nie zamarzamy w przeciwieństwie do ciebie. O, tak jest, tak jest. I nie ma już łez. Świetnie. Tak, selfie sobie strzelimy w tym pięknym, modnym płaszczu. O, korona, korona, moja, moja. No i zaraz zabawa będzie skończona, bo dostanie nam się korona. Ojej, dostało nam się w główkę. Niestety, moi drodzy, tak to jest z kradzieżami. Zobaczcie sami. O, dobra, jeszcze raz, jest dym i nic nie widać. Moja korona, moja korona, twoja kariera jest skończona. Haha, słupcio. Ja zostałem królem, jestem królem, świetnie.
O, zombiakowy poziom! Jak rusza dłonią. Otworzymy drzwi, by sobie poszedł i nie zamienił nas w zombiaka. O, ble, idź sobie, idź. Idź od nas, kolego. Nam nic do tego, że jesteś zombiakiem, ale nasz bohater zombiakiem nie chce być. Pora się stąd zmyć, o tak. Ho, ho, ojej. Patrzcie, wór z kasiurą. Szaroburą? Nie, złotą, złotą, to złoto, nie srebro. Oj, a tam jest taki bardzo niebezpieczny. Au! Patrzcie, drut kolczasty na płocie. O nie, o nie, nie damy się, więc to nie pies jest najgroźniejszy, tylko właśnie ten płot. O, mam cię, mój worek z kasą, ha, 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 tralalala. O nie, wydostał się i nas goni, i nas goni, nogi za pas, bo pies goni nas, ratunku, ratunku, bo nie będzie poczęstunku za tą kasiurę. O, patrzcie, znowu torcik, pyszny, truskawkowy. Ała, ała, skaleczyłem się o wiatrak. Niestety, niestety to nie są kabarety, próbujemy jeszcze raz. O, dostać się do tego smakołyku. Będzie przygód zaraz bez liku. O, tak. O, mój, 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 tylko mój, tylko mój. Jest, udało się, pyszota, smakota. Wie ten, kto ma kota, hehe. Ekstra, mniam, ale pyszotka, jej, jakie to smaczne, jakie to smaczne, rewelacja. O, patrzcie tylko, mamy skrzynię ze skarbem i rybona złowrogiego. Tak, koleżanko i kolego, o, musimy uważać. Jest i skrzynia, jest i skrzynia. Wow, to mi się podoba, tyle kasiury, że nawet cieszy się kot bury. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do następnych ekstra przygód z tą właśnie gierasą. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia.